Będę niszczył.
Witajcie widzowie, jesteś Natalka Superherolka i witam was na kolejnym odcinku z Badlandów.
I tutaj też U_kasz, ja też będę, będziemy grali razem, ale gdzie ja chcę tutaj być razem z tobą.
Badland. Badlandów. Bardzo, bardzo, ba Witam, witamy, witam was.
<laughs> U_kasz tak przemienia się.
Witam was bardzo w tym odcinku serdecznym.
A ja tutaj skaczę, widzowie. O, jestem, gdzie, o, jestem, jestem, halo, halo, tutaj.
<laughs> I, i będziemy, i zostawiacie nam łapeczki do góry i subiczki.
Dobra, ja już wychodzę. Jest ogólnie dzień.
Super, fajna informacja.
Yy, Jaki masz plan na dzisiaj?
Ba A ty? Bo ja będę robiła magazyn u siebie. No wiecie, tutaj większość youtuberów.
A ja, ja może bym cały odcinek po prostu tam y, tą pułapkę.
Wiesz co? Ja najpierw idę do farmy mobów. I ty sobie coś poekspić. Idziesz ze mną? Proszę.
No tak.
No farmy mobów.
Tylko ja chyba nie mam, czekaj.
Mam siekierę?
Miecz mam na to.
Ja mam siekierę. Dobra.
I, a powiedz mi, z, z którego moba wypada yy, skóra? Czy z któregoś wypada?
Najwyżej to zombiaka, ale bardzo mała szansa. jeden przecinek dwa procent szans.
E.
Żartuję. Widzę cię tam, jak tam daleko biedny jesteś. No jak tam? Pytuszku,
Koń, krowa, lama. U.
Ojojoj. Ła!
Spadłem. No bo y, wychodziłem, ale bez, wiesz, powodzie, ale jeśli...
Po, po wodzie. Ej, nie ma żadnego potwora!
No dobra, no bo, y, bo my nie byliśmy w pobliżu. Ja w takim razie nie... Ale przydałyby się strzały może trochę więcej.
Już proszę bardzo. Ile masz łuków i masz noc. Ej! Co to za cheaterstwo? Czy już nas tutaj coś oszukali? Minecraft.
Że coś się popsuło.
No właśnie. Właśnie, panie.
Mam, mam łóżko. Czy, czy ty masz łóżko?
Yy, nie. Gdzie to po prostu będzie szybko. Gdzie jest słońce?
Niekoniecznie jest tak. Może już być w połowie dnia.
No, już ponad. I tam coś spadło z góry. Woda. Ej, ale nie ma w ogóle potworów.
Coś się popsuło, myślisz?
Tatuś! Tatuś, ratuj!
Okej.
Szkielet z zenchantowanym łukiem! Ciekawe, czy wypadł. Nie wypadł. Nie wypadł. Nie. Okej, okay, czyli muszą, musimy być obok nich.
Okay. Już są strzały. No dobra.
Zombie, tak!
Ile masz expa?
Yy, dwadzieścia siedem.
Mam dwadzieścia cztery.
Ja będę mieczykiem atakowała, bo on jest szybszy. O!
Ja też właśnie.
Takie, yy, no popatrzcie.
A nie, nie zużywasz go? Jak tak, tak machasz bez tego?
Nie.
Chyba nie właśnie. Okay.
Właśnie to właśnie jest trochę dziwne. Takie machanie to nic. Creeper chciał wybuchnąć. Już ta ja lecę ta już... Po...
Dobra, to leć.
Ej, gdzie jest słońce? Już tam, już księżyca widzę.
Zachodzi już trochę?
No, no trochę, a ta patrz, księżyc. Co?
Ja nie mogę, ja tutaj muszę pilnować.
Ła! Ej, ja chyba spadnę. Dobra. Ej, baza z lustrem! Znaczy, Boże, z obrazem. Dobra, to później. Widzowie, przepraszam, na, y, następnym dniem. Następny dzień. To to będzie dla lusterka. Poświęcimy czas. Yy, co tutaj teraz mogę zrobić? <gasps> Czy jest mój ten? Oho, już pomału. Już zachodzi słońce.
No.
A to nic nie mogę zrobić. Tutaj za tym, tutaj, o. Skoro tam jeszcze jesteś, to sobie złowię mój magazynek. Chyba drabinę mogę zrobić, to ale na razie tylko sześć. Czemu ja tak dziwnie gadam? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. E, no, e.
No wpadnie coś, czy nie? Dobra, już chyba jest noc, co?
No właśnie.
Ja już śpię.
Mm. Ła, to ty miałeś tutaj, tam łóżko, dobra. To, to, to super. Dobra, i teraz zaczynamy zabawę.
Sztabka żelaza wypadła z któregoś moba.
Dobra. Dobra.
Masz dużo strzał. Pro.
A proszę mi tam nie kraść.
Nie kradnę ci coś.
Mhm. Ty, aniołek.
Mam jakieś łuki, dobra.
Ty, aniołek, nie kradniesz.
Mam jakieś łuki.
A tak.
Złoty hełm plus dwa do zbroi. Plus dwa do zbroi. Hmm. Chcemy tutaj mieć
O, ła?
Kowalski, coś tam kowal. Stół kowalski, co trzeba mieć? Dwie sztabki i deski. Stół kowalski. A mamy gdzieś tam y, stół kowalski.
Nie. Nie, nie.
Ale to jest nieprawda z, z tą skórą, bo przecież z hoglina też wypada skóra. Tak przecież zdobywamy. Ej, nie mam.
Skórę można wyłowić. O, można wyłowić. Co? Czyli tutaj jakiś pająk tam chodził. Jakoś tak sobie syczał. Coś tutaj syczało, ale nie widzę tutaj żadnego pająka.
Tak. Coś mało mówię. Nie dlaczego, to bardzo dziwne. <laughs>
Nie ma, być może tam pająk coś zablokował i one po prostu nie mogą się podłączyć. No, come on, goście.
Nadal się z nimi męczysz.
Ja, ja tutaj y, może coś dobuduję w takim razie. A ty co robisz? Ulepszasz sobie domek?
No, y, robię magazyn. Coś mi na razie ten magazyn nie wychodzi. E, dobra, to jest bez sensu, to jest bez sensu. To sobie taktyczne drabinki. Ile mam pochodni? siedemnaście. Hmm, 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 hmm. Czy to powinno... No oczywiście, że powinno to wystarczyć. Takie. Tak dla pytania. Czy to powinno wystarczyć? Czy na piasku mogę to kłaść? Oczywiście, bardzo mnie to cieszy. Dobrze. To co? Złazimy na dół. Uj. Nie wiem na jakie piętro może. No też, żeby nie było to tak mocno strasznie. O. Hop, hop, hop.
No i co?
Dobra.
Spadnie tutaj coś?
Ja nie wiem.
Czy się zablokowało?
Aha.
No jakiś pająk chyba tam jest i blokuje. Zrespił się tam pająk.
E, ja nie chcę. Halo, czemu ja się ciągle spinam? Hop, błagam.
Jak ogólnie jest ten dzień i noc?
Hmm.
Ciężko tutaj zobaczyć, bo zasłania. Ale to znaczy, że, że słońce jest jeszcze południe, dobra.
No, pająk. Odpuść tutaj. Blokujesz, pająk. Pająk, blokujesz. Pokaż się.
Dziwne jest. No tak, właśnie, przepraszam was bardzo za mojego tatusia, no ale... No takie już to teraz teraźniejsze pokolenie. Dobra. Ej, dobra, po tym... Chyba dzisiaj nie będzie po suszu. Dzisiaj czerwonym piaskiem wszystko kopię. Nie, dobra. No, czemu ja nie chcę? No nie chcę. No i zniszczyłam sobie, sobie... O, perfekto! Yy, czy tutaj mi się coś nie zniszczy?
Chyba coś tutaj muszę wyjść chyba i zobaczyć po tej drabince, ale się, się troszkę się boję.
Mogę ja iść tam do ciebie. Co to? Czy to właśnie jest inna terakota? Biała terakota. Po co mi biała terakota? Znak zapytania. Po co mi biała terakota? Właśnie. Kto to wie, kto to wie? Właśnie chyba nikomu nikt nie wie. Op, op, op. Oj, oj, oj. Jakby naprawdę na drzwiach można postawić pochodnie. Ale się niszczy ta pochodnia. Okej. Sekret odkryty. <laughs> Proszę mi tu, proszę, proszę mnie tutaj przepuścić. Może sobie dam, nie wiem. No.
Nie, nie siekierą.
Ha, ale super.
Dobra, potrzebuję teraz wylać wodę. Próbuję to tutaj wylać wodę. Okej, i co? Co mi tutaj spadnie? E, to się woda zablokowała.
Nie, to nie ma nic. Ale, ale ciekawy efekt. Zobacz, woda się zablokowała na półpłytce i, i, i tu jest przerwa.
Wy tego nie, nie widzicie, a to jest bardzo zabawne.
Niesamowita sprawa. Dobra, to idę ją wziąć, bo widać, że to, to nie jest przyczyna. Tutaj jedne drabinki jeszcze brakuje. Dobra. To chyba jednak nie było to. Dobra, zabrałem to. Andezyt tutaj y, można wstawić. No i co? E, zniknie ta woda, czy nie? Czy tak zostanie? Dobra, zniknęła. I co? Spadnie tutaj coś? Żaden, żaden mob nie spadł. Chyba że dlatego, że ty się gdzieś tam kręcisz w pobliżu.
Nie, właśnie ja nie jestem w pobliżu, jestem w swoim domku.
Mam wędkę ogólnie. Mam wędkę. To może pójdę sobie po prostu po, połowić. Co to tutaj było? To, to można się chyba zabić. Tu jest twój domek, tak?
Tak.
To ja ogólnie nie będę się patrzył. O, ja jestem tutaj. Kwipuneczek.
Hmm. Hmm, miałam dwa stoły craftingowe i hmm, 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 ja o tym nie wiedziałam. To jest niesamowite.
Słońce pomału zachodzi. Dobrze. Znaczy niedobrze.
Dobra, perfekto. Hmm.
I co, płynie coś?
A. Znaczy ja wiem.
Aha, i mi się wypełniło, tak? Hmm. Surowy dorsz, surowy dorsz i pieczony dorsz. Dobra, no niestety. Już chyba jest noc, wiesz?
Tak.